Chciałem Państwa serdecznie powitać na piątej jubileuszowej uroczystości, piątej edycji konkursu Mikroprzedsiębiorca Roku.
Około 250 kandydatów w tej ostatniej, piątej edycji, co pokazuje, że ta platforma dyskusji, ta platforma promocji, bo tak patrzymy na tę inicjatywę, uzyskuje uznanie wśród mikroprzedsiębiorców i to ważne.
Mikroprzedsiębiorstwo zostało zdefiniowane jako firma zatrudniająca od 0 do 9 pracowników. Dominują te mikroprzedsiębiorstwa, które zatrudniają tylko jedną osobę. Tylko 8% mikroprzedsiębiorstw zatrudnia więcej niż 5 osób. Bariery rozpoczęcia działalności gospodarczej. Nie zdziwmy się, że znowu na początku tej listy są różne bariery prawno-administracyjne.
To jest to bardziej odzwierciedlenie nie rzeczywistych zagrożeń makroekonomicznych, ile świadomości ludzkiej, co jest tym zagrożeniem. Mnóstwo mikroprzedsiębiorców uważa, że największym zagrożeniem dla ich firmy jest administracja państwa, w którym żyją, pracują, płacą podatki itd., itd.
45% wskazuje na potrzebę samorealizacji. Potrzeba wyższych zarobków to przyczyny rozpoczęcia około 30% firm, około 16% to firmy, które deklarują dziedziczenie.
Mieliśmy 20-letni epizod międzywojenny i tych firm, które w Polsce działają dłużej niż 4, góra 5 pokoleń, jest naprawdę bardzo niewiele. Znacznie więcej w tej grupie firm, mikroprzedsiębiorstw oczywiście, jest firm, które zaczęły działalność w latach 90.
80% mikroprzedsiębiorstw korzysta z własnych środków przy rozpoczęciu działalności gospodarczej. Pozostali w większości korzystają albo z kredytu bankowego, albo oszczędności rodziny lub przyjaciół.
Dobry zwyczaj nie pożyczać cały czas funkcjonuje w świadomości bardzo wielu osób, ale sytuacja, która była na rynku tym makroekonomicznym, powodowała, że coraz większa grupa naszych klientów wraz ze wzrostem swojej firmy i zapotrzebowania na kapitał trafiała do banków. I banki coraz szerzej w ostatnich tych 5-6 latach otwierały swoje, można powiedzieć, możliwości i oferty były przygotowywane też pod kątem firm mikro.
Średni obrót tych firm, wszystkich firm tego sektora nie przekracza 500 tysięcy złotych, przy czym około 1/4 uzyskuje obrót niższy niż 100 tysięcy złotych rocznie.
To zmieniła się optyka, banki mniej, myślę, patrzą na mikrofirmy jako klienta, który oczekuje kredytu, bardziej jako tego, który jest w stanie zapewnić płynność, a tym samym umożliwić finansowanie w innych segmentach. To jest zdecydowana, no, bardzo ważna cecha tego segmentu.
Przedsiębiorstwa w Polsce. Na koniec 2008 roku mieliśmy ich przeszło 1 700 000. Mamy aż milion firm, które moglibyśmy określić jako firmy profesjonalistów.
Takie badania, tego typu konkursy, one też są bardzo istotnym elementem wspierania, bo myślę, że pokazywanie szans, słuchajcie, tym się udało, to nie jest tak skomplikowane. Bardzo często decyduje o tym, czy ktoś decyduje się na rozpoczęcie własnej aktywności gospodarczej i właśnie w takim obszarze poszukiwałbym dzisiaj najlepszego pomysłu, jak samorządy realnie mogą wspierać małą i średnią przedsiębiorczość.
Tak więc Polacy są przedsiębiorczy. Dzisiejszy raport, który mieliśmy okazję obejrzeć, pokazuje, że mikroprzedsiębiorcy wskazują na największą barierę, to jest bariera prawno-administracyjna. I okazuje się, że mimo tego, że państwo nie ułatwia życia mikroprzedsiębiorcom, oni jednak zakładają firmy, tworzą nowe biznesy.
Wyłoniliśmy 12 firm wyróżnionych w poszczególnych kategoriach, 5 firm w dodatkowych kategoriach, no i oczywiście zwycięzcę, laureata całego konkursu.
Nie zaczniemy od głównego laureata, ale od instytucji wyróżnionych.
Małe i średnie przedsiębiorstwa to także te, które najlepiej także radzą sobie w trudnych sytuacjach gospodarczej i to jest także bardzo istotny element, który powinien przemawiać za tym, że warto te firmy wspierać, bo korzyść gospodarcza, korzyść społeczna dla każdego miasta będzie bardzo duża.
Za chwilę poznamy zwycięzcę konkursu i zdobywcę tytułu Mikroprzedsiębiorca Roku 2009 oraz nagrody w wysokości 30 tysięcy złotych. Zapraszam panią Iwonę Jaworską, prezes zarządu Fundacji Kronenberga oraz pana Michała Mrożka, wiceprezesa Citi Handlowy, i proszę o wręczenie nagrody panu Michałowi Kowalczykowi, pomysłodawcy firmy Nexwell, nominowanemu przez Wrocławski Park Technologiczny.
Firma Nexwell Engineering zajmuje się produkcją systemów automatyki domowej. Są to systemy z zintegrowanym systemem alarmowym, wideodomofonem, systemem CCTV oraz pełnym systemem zarządzania budynkiem.
Szanowni Państwo, ja mam najkrótsze, najprzyjemniejsze wystąpienie. Chciałabym pogratulować raz jeszcze laureatowi, wszystkim wyróżnionym, podziękować serdecznie członkom kapituły za ich ciężką pracę i oficjalnie ogłosić zamknięcie piątej edycji i rozpoczęcie szóstej edycji naszego konkursu. Dziękuję serdecznie.
To bardzo cieszy, że dzięki takim działaniom umożliwiamy właśnie również jako bank, jako Fundacja Kronenberga do wspierania tego typu działań, że w tych lokalnych społecznościach można, że nie trzeba opuszczać swojego miasta, czy nawet mówiąc już szerzej i może trochę górnolotnie swojego kraju, żeby zrealizować swoje marzenie i przekuć te marzenie na dobry biznes.